Dzień dobry, kochani, witajcie. Bardzo się cieszę, że mogę się z Wami spotkać dzisiaj. Tak poczułam, że już od jakiegoś czasu to jest temat, który chciałabym poruszyć, który bardzo często przychodzi właśnie w rozmowach, najczęściej takich luźnych, bardzo często. Cześć Ela, cześć Monika, cześć dziewczyny. Bardzo często jest to temat, który gdzieś bardzo jest na tapecie przy okazji różnych wydarzeń, konwentów, na które jeżdżę. I no właśnie, i dlatego chciałabym opowiedzieć troszeczkę, jak ja to czuję, jak wygląda po prostu kwestia wszystkich takich zewnętrznych wspomagaczy, nie wiem, talizmanów, zwierząt mocy, żywiołów, jakichś tam jeszcze innych, nie wiem, opiekunów zaklętych w przedmiotach materialnych, które gdzieś tam czujemy jako wspomagające, czujemy, że są one no, może i nawet i pomocne, i może nawet niezbędne po to, żebyśmy czuli się może bardziej pewni siebie, może chronieni przed złymi energiami, mocami, toksycznymi ludźmi, bytami i tak dalej, i tak dalej. No i myślę, że to jest... O, cześć Marta, cześć Aniu, cześć. No i myślę, że to jest taki ważny temat, bo widzicie, jeżeli patrzycie na wszystko dokładnie przez ten sam pryzmat, czyli przez pryzmat prawdy i tego, o czym w zasadzie cały czas mówię i piszę, i tego, co gdzieś tam tak naprawdę czujecie pod spodem, pod wszystkim, to wszystko jest bardzo proste. I niezależnie od tego, jaki temat się nawinie, czy jaki problem się pojawi, czy jaki dylemat się pojawi, czy jakie rozważanie się pojawi, to wszystko zawsze doprowadzi nas do tego samego, czyli do tego, że tak naprawdę wszystko jest w prawdzie i wszystko mamy w sobie. Ale też nie chciałabym, żeby to zabrzmiało jako taki slogan bez żadnego pokrycia, bez żadnego takiego głębszego, zrozumiałego dla umysłu wytłumaczenia, wyjaśnienia. Dlatego też chciałabym tym tematem się tutaj dzisiaj z Wami podzielić i troszeczkę go nakreślić. Jeszcze przy okazji powiem Wam, że w momencie, kiedy pisałam, cześć Iwonka, o jak dobrze Cię widzieć, dziękuję za recenzję.
Tak, no właśnie. Temat przedmiotów, zwierząt mocy, kryształów, tak, jakichś naszyjników, jakichś ważnych takich dla nas rzeczy, które czujemy, że wspierają nas i że są dla nas ważne. Właśnie, jak pisałam dzisiaj tutaj ten opis tego live'a, no to właśnie pokazały mi się one wszystkie, słuchajcie, jako coś, co my znamy. Czyli tak, te kryształy, te jakieś właśnie takie magiczne przedmioty, te, które są podzielane, tak? Jakby dużo osób ze środowisk duchowych, ze środowisk świadomościowych, może rozwojowych, takich transcendentnych, tak? Te środowiska wskazują na pewne przedmioty, które jakby podzielane jest zdanie, one są uznane, jest podzielane przez wiele osób zdanie co do tego, że akurat te przedmioty są takie super i są takie naprawdę mocne i one są potrzebne. I wiecie, to się tak naprawdę niczym zupełnie nie różni od tego, co również jest w ten sam sposób hołubione przez osoby, które w ogóle z duchowością, ze świadomością, tutaj z jakimiś transcendentnymi tematami nie mają nic wspólnego. Natomiast wspólnym mianownikiem wszystkich tych przedmiotów, jakby tego tematu w ogóle jest to, że my obdarzając zaufaniem, takim naprawdę tu na głębokim poziomie, obdarzając zaufaniem coś zewnętrznego, czy obdarzać zaufaniem to znaczy absolutnie wierzyć, tak, absolutnie na najgłębszym poziomie, że to coś jest jakieś, tak, że w tym czymś jest jakaś moc, że to coś jest w jakiś sposób sprawcze, że w tym czymś jest jakaś, że to ma zdolność zrobienia czy zapewnienia nam czegokolwiek, czy coś nam to daje, to coś jest w stanie nam to coś dać. I tak samo właśnie jakieś tam kryształy, naszyjniki, zwierzęta mocy, inne, nie wiem, no takie przedmioty, które sobie hołubimy, jak i na przykład makijaż, który sobie zrobimy, czy jakieś, nie wiem, jakieś coś, co nosimy na szczęście, czy jakieś coś, co zapewnia, że na przykład czujemy się nie wiem, sobą, tak? W jakiś sposób sobą. Ja kiedyś robiłam sobie bardzo mocny makijaż i jakbyście zobaczyli moje zdjęcie tak z okresu koniec szkoły średniej, początek studiów, nawet tam jeszcze przez te parę lat studiów, no to słuchajcie, miałam czarne oczy, wielkie, takie w ogóle pomalowane, miałam na twarzy kolczyki, nosiłam na szyi obroże, gdzieś tam miałam taki styl, nie wiem, ubierania się mocno agresywny, tak, taki zwracający uwagę. I to wszystko zapewniało mi to, że ja na przykład, ja wtedy tego nie wiedziałam, tak, ja po prostu sobie funkcjonowałam normalnie wśród ludzi. I to mi dawało jakieś tam pewności siebie, ja byłam pewna tego, kim jestem, ja byłam w stanie się normalnie wypowiadać, rozmawiać z ludźmi, rozmawiać z mężczyznami, prawda? I gdzieś tam to jakby to byłam ja. Jednocześnie, teraz tak jak o tym myślę, ja miałam straszną fobię wobec tego, że ja na przykład miałabym wyjść z domu bez makijażu. A tutaj jeszcze dodam, że zawsze sobie też farbowałam włosy. Miałam taki platynowy blond, taki po prostu, czasem nawet fioletowe były te włosy. Czasem sobie lubiłam też jakieś jeszcze kolory na to wrzucić. I w momencie, kiedy ja na przykład myślałam, że miałabym nawet nie wyjść z domu, słuchajcie, pokazać się komuś, jakiejś bliskiej osobie bez makijażu, dla mnie to było automatycznie takie, tak jakbym się całkowicie rozsypała i takie, że ja nie byłabym w stanie normalnie funkcjonować. Ja bym usiadła i bym się czuła jakaś taka, nie wiem, niepewna, że mnie w tym nie ma, jak ja mam prawo do tego, żeby się wypowiadać, żeby w jakikolwiek sposób jakby prezentować siebie ze swojej pozycji, tak, z tego, jaką mam tutaj ukształtowaną, ugruntowaną pozycję w grupie, jak ja bym mogła bez tego mojego imidżu być taka sama, nie? Raczej bym w tym momencie czuła się naga i w tym wszystkim taka pusta, taka jakaś bez prawa, tak? Teraz mi przychodzi takie słowo, takie bez prawa do tego, żeby być taką, jaką pokazywałam się ludziom. I to trwało grube parę lat, paręnaście, tak? Bo ja zaczęłam się malować gdzieś tam w gimnazjum, więc tam w wieku 13-14 lat. Także to było takie, wiecie, w ogóle nie zauważałam tego, natomiast w tym momencie, w tym kontraście widzę, że wtedy, tam i wtedy ten makijaż, ten mój imidż, czyli to coś zewnętrznego tak naprawdę było całą moją osobą. To było wszystko, co ja miałam gdzieś tam do zaprezentowania. I to było mi niezbędne do tego, żeby funkcjonować wśród ludzi, w relacjach, bo to zawsze dotyczy relacji. I teraz każdy z nas, ja myślę, że każdy z nas jest w stanie, to jest w ogóle fajny fajny pomysł na to. Myślę, że fajnie się na to otworzyć, nawet tu i teraz, kiedy przyszedł ten temat, żeby zastanowić się, co ja takiego mam ze sobą, noszę ze sobą, mam gdzieś tam, jest mi niezbędne, co na co dzień gdzieś tam, nie wiem, przyodziewam, tak w cudzysłowie, bo tu nie chodzi tylko o odzież, makijaż czy jakiś tam talizman, ale może też to są jakieś, nie wiem, cechy, może ja wchodząc w relację ubieram jakąś zbroję, tak, czyli na zasadzie okej, dobra, teraz czujność i teraz się za bardzo nie będę uśmiechać i nie będę zbyt miła czy miły po to, żeby ktoś mnie nie wykorzystał, albo po to, żeby, nie wiem, w jakiś sposób być akceptowanym, tak? I wtedy na przykład ubieram sobie piękny, szeroki uśmiech i zawsze jestem taka uśmiechnięta i ogólnie nawet jak za chwilę mam się z tego rozpłakać, to i tak zawsze mam ten uśmiech na twarzy. Powiem szczerze, że ja nigdy nie umiałam tego uśmiechu sobie przykleić. Może stąd akurat ten inny styl i ten makijaż i ten właśnie taki bardziej agresywny look. Natomiast no jest to ciekawe, prawda? Dlatego, że to jest coś, bez czego tak naprawdę my czujemy, że nas nie ma. Że to jest coś, bez czego my sobie nie poradzimy. Nawet nie przychodzi myśl o poradzeniu, tak? My nie istniejemy. I zobaczcie, co się wtedy tak naprawdę dzieje. Ponieważ ta cała moc, ona nas nie opuszcza. Od naszych narodzin my cały czas jesteśmy dokładnie taką samą, fantastyczną, boską, pełną, nasyconą istotą. I teraz tak, my tym jesteśmy cały czas. Jednakże my w momencie, kiedy nie widzimy siebie, nie? Ja o tym też wiele razy mówiłam na filmikach, pisałam o tym, bardzo często gdzieś tam wychodzi na to, że chodzi o to, żeby widzieć siebie, siebie prawdziwą, tak? I jakby przejawiać siebie po prostu taką, jaka jest. Ale w momencie, kiedy my nie widzimy siebie, to nam się wydaje, że nas nie ma, tak? Im bardziej my siebie nie widzimy, tym bardziej my obdarzamy mocą to coś na zewnątrz, to zewnątrz, tak? To coś, co tak naprawdę nie pochodzi z nas, jest czymś zewnętrznym, tak naprawdę nie ma z nami nic wspólnego, natomiast my się z tym czymś wiążemy, łączymy pewnym niepisanym kontraktem, który nie dość, że my sami ustanawiamy, tak, ja sama ustanawiam ten kontrakt, to cały czas wierzymy w to, że ten kontrakt jest że on jest silniejszy niż my, tak? Czyli jakby my zapominamy, że sobie taki kontrakt zawarliśmy i od tej chwili jakiś przedmiot, jakaś rzecz na zewnątrz, jakaś część, którą my traktujemy niemalże jak siebie samego, staje się dla nas tak cenna, jak nasz kawałek ciała, tak? Jak my sami. I to powoduje, tak, to co się tutaj zadziewa, to my oddajemy swoją własną moc, swoje własne piękno, swoją własną mądrość, swoją cudowność, swoją boskość, samego siebie, tak doskonałego, tą absolutną istotę oddajemy, lokujemy w jakichś zewnętrznych przejawach, tak? W jakichś zewnętrznych rzeczach. I w tym momencie to coś zewnętrznego staje się dla nas, można powiedzieć, więzieniem. Dlatego, że jeżeli my tego czegoś nie mamy, tak, to my nie czujemy się kompletni. A kiedy my nie czujemy się kompletni, to my dokładnie tego doświadczamy. I my w tym momencie mamy takie poczucie, ja jestem niekompletna, ja jestem niekompletny. I teraz tak, myśmy gdzieś tam mnóstwo tych kawałków siebie, tak jak horkruksy, prawda, Voldemort w Harrym Potterze, żeśmy mnóstwo tych części siebie polokowali w różnych zewnętrznych przedmiotach i teraz w pewnym momencie, powiedzmy, wchodzimy sobie na tą ścieżkę duchową i bo cały czas my potrzebujemy to odzyskać. I w tym momencie, jeżeli jesteśmy w tym kontekście duchowym, tak, bo to jest tylko scenografia, duchowość to jest scenografia, ta, o której tutaj mówię, prawda? Więc kiedy jesteśmy w tej ścieżce duchowej, pseudoduchowej, to zaczynają się pojawiać amulety, tak? Tak to powiem, różne artefakty z tej przestrzeni takiej właśnie branżowej, duchowej, które powiedzmy ktoś, kto nam je prezentuje albo w jakiś sposób na nie trafiamy, dostajemy w pakiecie z tym czymś, z tym przedmiotem informację o tym, co to nam da, co nam to zapewni, jakie to ma właściwości. I w tym momencie, kiedy my rozpoznajemy, że wow, ja czuję tego brak, tak? Niech to będzie pewność siebie, tak? Pewność siebie wśród ludzi. I spotykamy jakiś amulet pod jakąkolwiek postacią, który ma, to mogą być nawet, słuchajcie, perfumy z feromonami. I to coś ma nam zapewnić tą pewność siebie. Taki jest tego opis, to jest ochronny amulet, tak, który nam doda pewności siebie. I w tym momencie, o, teraz jeszcze do mnie przyszło, że słuchajcie, przecież reklama różnych tych produktów, czyli generowanie tych potrzeb, prawda, które po to, żeby wzbudzić w ogóle od zera, wzbudzić pewne potrzeby po to, żeby zakupić pewne produkty, też nie dotyczy samych produktów, że ty potrzebujesz, nie wiem, odkurzacza czy perfum, czy jakiegoś tam jeszcze innego przedmiotu, tylko to, co w tym przychodzi, to jest właśnie ta część ciebie, której ty nie rozpoznajesz, ty siebie nie widzisz tu w tym obszarze, ty jej nie rozpoznajesz. I teraz proszę bardzo, tutaj z zewnątrz przychodzi do ciebie to coś, czego ty tak potrzebujesz, ty to rozpoznajesz. Wow, potrzebuję tej pewności siebie. I ty kupujesz ten amulet. No i on faktycznie dodaje ci pewności siebie. Ty w tym momencie nagle rozpoznajesz, że dzieją się cuda, że on w ogóle ma taką niesamowitą moc, że w ogóle takie rzeczy się dzieją, o których marzyłeś, marzyłaś od wielu, wielu lat, a tu pyk, ten amulet to tobie robi. Co się tak naprawdę wydarza? To, co się w tym momencie wydarza, to jest to, że ty po prostu odebrałeś swoją moc, bo ty zaufałeś temu, że tu i teraz ten przedmiot daje tobie to, czego ty potrzebujesz i ty zacząłeś to czuć w sobie, po prostu, tak? To się dzieje podświadomie, bo to naprawdę tak działa z tego względu, że to, co się zadziewa, ty kreujesz tym, w co wierzysz, tak? Mówię o wierze, mówię nie o takiej, no, że wierzę w to, wierzę w tamto i tak naprawdę to jest bez pokrycia, albo nie wierzę w to, nie wierzę w reklamy, a pod spodem wierzysz, prawda? Łapiesz się na to. Tylko to, co ja nazywam wiarą, to jest coś, czego ty nie jesteś świadomy, nie kontrolujesz tego, to jest coś na najgłębszym poziomie. I w ten sposób, właśnie tą swoją wiarą, ty kreujesz całą rzeczywistość. Prawdziwą wiarą, głęboką wiarą, a nie taką życzeniową wiarą, takim gadaniem, prawda? Albo takim chciałabym w to i w to wierzyć. Więc kiedy ty naprawdę zaufasz, bo zostanie ci to tak sprzedane, tak przedstawione, tak cię to chwyci, tak złapie na haczyk to ego, że o, to będzie to, tak, super, to ty w tym momencie naprawdę doświadczasz mocy tego przedmiotu. I ty nawet jesteś w stanie tak bardzo w to wierzyć, że jesteś w stanie dokładnie tą mocą jeszcze obdarzać inne osoby. Czym to jest spowodowane? No jest to spowodowane niczym innym, jak tym, że ty absolutnie ufasz, że dokładnie to ci to daje. I teraz, jeżeli ty założysz sobie taki amulet i zadzieje się coś, cud, tak, jakiś, to ty mówisz, wow, to naprawdę działa. Pogłębia się twoja wiara w to, ufność do tego i ta ufność powoduje, że to jeszcze bardziej działa i działa, i działa, i działa, i działa, tak? I nagle się okazuje, że ty jesteś w ogóle master dzięki temu amuletowi.
Chciałabym Wam powiedzieć, że dokładnie to samo i o tym samym ja mówię i dokładnie to samo ja doświadczam, jeśli chodzi o bycie prawdziwą. To bez żadnych przedmiotów zewnętrznych. Ja w momencie, kiedy widzę, że bycie prawdziwą powoduje cud, ja w tym momencie ufam, jestem kolejny raz prawdziwa, znowu jest cud i znowu, i znowu, i znowu. I w tym jest jakby to pogłębia moją wiarę w prawdę i to powoduje, że to się zadziewa, tak? Wszystko, dosłownie wszystko, co wydarza się wokół ciebie, jest niczym innym jak manifestacją tego, w co ty wierzysz i tego, czemu ty ufasz. I zobacz, że jaki jest myk w tym, jakby to niebezpieczeństwo w tym, że ty pokładasz taką ufność w tym zewnętrznym przedmiocie. Mnie się pokazuje taka piękna alegoria takich dwóch czarodziejów. Wyobraź sobie taką scenę, jakąś finalną scenę w jakimś filmie, tak, typu, nie wiem, Władca Pierścieni. Jest sobie dwóch czarodziejów naprzeciwko siebie i oni walczą, tak? I oboje są najpotężniejszymi czarodziejami na świecie, oboje mają różdżki i tam w tych różdżkach mają tą moc, no i tam sobie ze sobą walczą. I w pewnym momencie wyobraź sobie, że oboje zostają rozbrojeni z tych różdżek. I co się teraz dzieje? Ten czarodziej, który pokładał całą ufność swojej mocy w tej różdżce, w tym magicznym przedmiocie, staje się bezbronny. A ten czarodziej, który wiedział, że ma to w sobie, niezależnie od tego, czy ma tą różdżkę, czy jej nie ma, dysponuje dokładnie taką samą mocą, a może i nawet większą, bo w momencie, kiedy widzi, kiedy zobaczy, że to nie zależy w ogóle od zewnętrznego przedmiotu, że ma to w sobie, to w tym momencie, słuchajcie, nie ma granic, nie ma granic mocy. Tak to działa. I chciałam Was bardzo uczulić na to, że wiecie, to jest fajne, tak? Super, to jest bardzo pomocne często, że okej, że tutaj z tym się czuję lepiej, tak, to mi gdzieś tam coś daje, albo jak sobie wyobrażam jakieś, nie wiem, zwierzę mocy, że ono mi towarzyszy i tak dalej. To jest super, tak? Bo to jest tylko forma, którą rozpoznaje umysł po to, żeby mógł zaufać, żeby mógł się poddać, tak? To jest taki trik dla umysłu.
Ale zobacz w tym tylko dokładnie to, czym to jest. Jest to trykiem dla umysłu potrzebnym po to, żeby go uspokoić, tak, żeby gdzieś w czymś się osadzić. Ja często na sesjach też mówię, w momencie, kiedy ktoś jakby nie potrafi zaufać sobie, ja mówię, no to wyobraź sobie, że jest z tobą taka a taka osoba, tak, taka najpotężniejsza na świecie, taka, dla której nic z tego świata nie może stanowić przeszkody, nie może zagrozić, na przykład. I w tym momencie faktycznie wewnątrz pojawia się to zaufanie, pojawia się taki ruch nawet do tego, żeby się poddać, okej, dobra, zostawiam tobie pole, ty tutaj działaj, tak? To jest niezbędne. To poddanie się jest niezbędne do tego, żeby w ogóle dysponować mocą, dlatego że moc nie pochodzi z osoby jako człowieka, ona nie pochodzi dokładnie z niczego z tego świata materialnego. Cała moc pochodzi z poddania się, że człowiek, ta osoba, ta postać poddaje się wyższemu, niczego dla siebie nie chce, tak? I w tym momencie dysponuje mocą, która nie ma granic. I tak to działa. I w momencie, kiedy masz właśnie te jakieś tam swoje zwierzątka, swoje, nie wiem, talizman, amulet, kryształ i tak dalej, okej, dobra, nie? Niech to będzie taka, nie wiem, taki symbol dla ciebie, jakaś symbolika, ale nigdy nie pokładaj w tym przedmiocie całkowicie zaufania i mocy. Innymi słowy, nie uzależniaj swojej mocy od tego przedmiotu, od tego, czy go posiadasz, czy nie. Zobacz, jak wiele takich sytuacji mi przychodzi, jak ktoś na przykład miał coś, co miał, nie wiem, na szczęście, jakąś, nie wiem, bransoletkę na szczęście i nagle i on ją gdzieś gubi i nagle jest po prostu zdołowany i smutny przez, nie wiem, 2 lata, tak? Albo dostał po kimś tam w spadku coś tam, co też takie było zawsze na szczęście czy ochronne i też nagle to, nie wiem, ktoś mu to ukradnie i o Jezu, i teraz ja w ogóle jestem tutaj nikim bez tego. Otóż takie sytuacje będą się zdarzać, czyli będzie ci zabierane w momencie, kiedy faktycznie za bardzo pokładasz zaufanie, ufność, całą pewność w tym zewnętrznym przedmiocie. Wtedy będziesz dostawał po prostu takie doświadczenia, które ci pokażą, które będą ci ten przedmiot zabierać, po to, żeby cię przebudzić do tego, że ty wcale tego przedmiotu nie potrzebujesz. Także posługuj się tym jak najbardziej dla takiego inspiracji, takiej rozbudzenia tego zaufania, jakbym się czuła, gdybym miała przy sobie, nie wiem, magiczną różdżkę na przykład, i wtedy wprowadzasz się, tak, magiczna różdżka, która może wszystko, i wprowadzasz się w ten stan mocy i tyle. I zobacz, że wcale jej nie masz i dalej możesz być w tym stanie mocy.
I tyle, tak? A to, że w momencie, kiedy mówisz, no tak, ale dobra, no ale co innego jest jak masz tą różdżkę, co innego jak jej nie masz, to znaczy tylko jedno, że ty nie ufasz sobie i nie ufasz swojej mocy i faktycznie na głębokim poziomie bardzo wierzysz w to, że potrzebujesz tego czegoś zewnętrznego do tego, żeby być sobą, żeby być sobą. No. I chyba tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy temat. Kochani, w ogóle zmieniłam nazwę fanpage'a. Jest teraz Dominika Radwańska Szalona, ale wolna. Jak i tytuł mojej książki, którą dzisiaj w zasadzie skończyłam składać. Jeszcze się wczoraj jeden rozdział dopisał, który w zasadzie miał być artykułem na stronę, ale pojawił się no, jako takie zwieńczenie tej książki i nie pozwolono mi go zamieścić na stronie, tylko tutaj został włączony, wciągnięty w książkę. No i co? I niedługo spodziewajcie się publikacji. Jeszcze czekam na kilka rzeczy związanych z tą książką, żeby móc ją już wydrukować i wydać. No i zapraszam Was serdecznie jeszcze na warsztaty Gry w Prawdę 28 września, czyli już niebawem. Mam jeszcze 3 miejsca, więc bardzo serdecznie zapraszam, będzie super. I 5-6 października, ostatnie w tym roku warsztaty w partnerstwie z końmi. Tematem będą związki, natomiast tak naprawdę oczywiście zawsze chodzi o jedno, czyli o prawdę i tym będziemy się zajmować na tych warsztatach. Bardzo Wam dziękuję, bardzo Was kocham i za chwileczkę będę czytała komentarze. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam, będę na nie odpowiadać. Buziaki, uściski i do zobaczenia. Pa, pa.